Witamy w szkole językowej School of English w Ząbkach przy ulicy Chopina dziewięć. Szkoła zlokalizowana jest na terenie miasta Ogród Ząbki. School of English to jedyna szkoła języków obcych o statusie placówki oświatowej w powiecie wołomińskim i najstarsza szkoła językowa w Ząbkach. Za nami trzydzieści lat doświadczenia. Uczymy angielskiego, niemieckiego, francuskiego, rosyjskiego, włoskiego.
Hey Tony, do you have a brother or a sister?
Uh, no, I haven't.
No, I haven't. And uh,
Zajęcia odbywają się w małych, kameralnych, dwu-, sześcioosobowych grupach. Stawiamy na komunikację językową, własną aktywność uczniów podczas zajęć oraz metody uzupełniające naukę przez film, gry, ćwiczenia online i muzykę. Pomagamy każdemu uczniowi w zaplanowaniu i realizacji indywidualnej kariery językowej. Specjalizujemy się w nauczaniu dorosłych. Ułatwiamy przełamanie obawy przed wypowiadaniem się w obcym języku oraz przygotowujemy ich do językowych zadań zawodowych.
Natürlich lassen sich technische Antworten auf diese Frage finden. Doch vielleicht liegt es auch daran, dass wir Chinesinnen
Potwierdzeniem naszej skuteczności w nauczaniu jest dziewięćdziesięcioprocentowa zdawalność matur i egzaminów do renomowanych liceów dwujęzycznych oraz University of Cambridge.